Nagrywanie, bo tam by mi się zaraz i tak automatycznie wyłączyło, więc zaraz słyszy, to jest jakby dogryw, dogrywkowe i zaraz tak, do, robimy zmiany na pewno.
Karol Stanek.
Forsy się nastrzelał. Ten jest, yy, o, Pancida może być na napastniku, Loli na pomocniku, Kiełb. No i właśnie z, takie bym zmiany zrobił. Kiełb może być na napastniku i teraz tak, yy, i teraz by mi się przy... Arławadze. Arławadze też może być na napadzie. Dobra, to tak zróbmy. Arławadze, ale zamieńmy ich z Kiełbem może, co? W sumie, no dobra, zróbmy tak. Arławadze, Kiełb, Pacinda teraz wejdą.
Gerard Badia. Sokołowski. Dobrze przeczytał podanie. Oredrato.
Najlepszą obroną jest atak.
Ładnie rozwija się ta akcja. Może spróbować szczęścia. No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry.
Serio? Więc
Widziałem już tę piłkę w siatce. Świetna okazja, Darku.
no te parę ostatnich minut właśnie zrobiliśmy.
Niestety, na drodze stanęła mu bramka. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu.
O, na pewno nie.
Nic im nie wyszło z tego ataku. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Wyślijmy ich w, ich w kosmos, opatrz.
Udany ślizg, ale będziemy mieli wrzut z autu.
Piłkę, żebyśmy mogli dokonać.
No, schodzący zawodnik dziękuję za zasłużone owacje. Grał dzisiaj wyjątkowo dobrze. Gerard Badia, Marcin Kączkowski. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Będzie okazja do kontry. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Bardzo udanie zablokował ten strzał.
Dobra, nie musimy już strzelać, bo ja jestem zadowolony z tego wyniku.
Sokołowski. Hej. Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie.
Tylko no na pewno, jak.
Świetnie to zrobił!
No, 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 no i co z tego? Patrz na to.
Zmarnował taką okazję. Miał przed sobą tylko bramkarza. Powinien był to wykorzystać.
Mhm.
Tak, Darku, to była wspaniała okazja. Drugiej takiej może już w tym meczu nie mieć. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Tak się, panie. Tak się, panie, nagrywa filmik. Wiecie co?
I tak oto tracą piłkę. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania.
Chociaż kto mówił, że musi być parzysty?
Pokonuje z piłką. Szansa na oddanie strzału. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany.
Aj!
No i skutecznie, dobrze po raz kolejny blokuje.
Kto mówił, że musi być parzysty? Spróbujemy z rożnego, z pierwszej piłki. No, pyk. Oj, nie wyszło.
Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Skutecznie o piłkę. Za słaby, za słaby ten strzał.
No dobra, w sumie mamy sześć dwa.
Łatwo wyłapał teraz to bramkarz. Była świetna szansa. Z takiej odległości trzeba wykorzystywać swoje sytuacje.
I tak się...
Hejli.
No brawo, świetne wyjście z wodem. No, będzie gol? Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola. Gdyby to wpadło, nikt nie mógłby go winić. Mocno zapunktował w oczach kibiców i trenera. Odważne, ale czyste wejście obrońcy.
No na pewno, panie. Po moim na trupie, że sobie tam, że tam przejdziesz.
Jusiński.
Aha, już widzę, jak doj-, dojdziecie do...
Kirkeskow.
No i co, panie Kirkeskow?
Ćko. Może uderzać na karny.
Karny!
Tym faulem może zaprzepaścić wszelkie nadzieje swojej drużyny. Masz rację, Darek, tym bardziej, że wygląda na to, że ewidentnie coś dzisiaj podniosło.
Jeszcze karny! To dobra, nie będzie, będzie siedem dwa. A co tam?
Żółta kartka za to zagranie i oczywiście rzut karny. Zasłużona, to było bardzo niesportowe zachowanie. Nie chcemy oglądać takich wejść.
No dobra, kapitan. Tylko teraz dobrze broni.
Znakomita interwencja bramkarza. Świetnie wyczuł intencje strzelającego.
A dobra, tak się zakończy, więc
Brawo! Spójrzmy jeszcze raz, ależ go wyczuł. Świetna reakcja. No tak, przy rzucie karnym bramkarz musi mieć trochę szczęścia, ale szczęściu trzeba pomóc.
każdy szczęściu dopomoże, każdy dzisiaj wygrać może.
Wrzutka w pole karne, ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu.
sześć do dwóch.
No, dzisiaj bramkarz samego siebie.
Dziękuję bardzo za uwagę. Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze.
Naprawdę fantastyczny występ.
Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!
Fantastyczny mecz. Długo go będzie pamiętał.
To tyle na dzisiaj.
Nie codziennie można usłyszeć wynika, prowadząc zespół do zwycięstwa.
Żegnam się z wami do jutra. Jutro słyszymy się w zupełnie innych materiałach.
Ruszył z piłką do przodu.
Chociaż nie wiem w jakich jeszcze, ale usłyszymy się na pewno. Czyli do jutra, trzymajcie się i cześć. Pa!
Gol, gol!